Lampy pierścieniowe to w dzisiejszych czasach niemal nieodłączny element każdego większego twórcy. Pozwalają one w większości przypadków dobrze oświetlić naszą twarz lub po prostu wybrany obiekt. Dlatego w dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam przykładowe propozycje takich lamp od firmy Natec. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Nateca Alfama Ring Light. Jest to lampa pierścieniowa o średnicy 26 cm zawierająca 120 diod LED. Zasilana jest z USB, a moc szacowana jest na około 10 W. Długość przewodu wynosi 2 metry, także nie obawiałbym się o swobodne podłączenie. Temperatura barwowa startuje od 3000 Kelvinów i kończy na 5500. Wynik całkiem spoko. Przechodząc do wersji RGB, mamy w tym przypadku identyczną ilość diod od podstawowych barw oraz dodatkowe 48 diod RGB. Moc oraz sposób podłączenia nie uległ zmianom, temperatura barwowa natomiast została zwiększona do poziomu 6500 Kelvinów. Cena za wersję podstawową to 75 zł, a za wersję RGB przyjdzie nam zapłacić około 120 zł. To, co dostajemy w zestawie, jest naprawdę sporym plusem. W przypadku wersji RGB dostajemy mini statyw na naszą lampę, uchwyt do telefonu, głowicę kulową, pilocik selfie komunikujący się przez Bluetooth z naszym smartfonem, pilot do zarządzania RGB lampy zdalnie oraz oczywiście samą lampę plus instrukcję obsługi. W przypadku wersji klasycznej dostajemy praktycznie te same akcesoria poza pilocikiem do sterowania RGB. Szanuję również za umieszczenie standardowego gwintu w obu lampach zarówno od strony dolnej, jak i górnej. Zdecydowanie ułatwi to pracę twórcom, którzy najprawdopodobniej posiadają już własne, nieco bardziej rozbudowane statywy. Warto wspomnieć, że obie lampy posiadają zintegrowane sterowniki do zarządzania oświetleniem na kablu. Obecnie możecie również zobaczyć, jak się nimi posługiwać.
Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. That's just how I feel. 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 Am I tripping for having a vision? My prediction,
I na zakończenie krótki pokaz, jak taka lampa sprawuje się w praktyce. Do testu oświetlenia użyję wyłącznie wersji RGB ze względu, że zawiera ona dokładnie taką samą ilość podstawowych diod oraz identyczną moc. Efekty prezentują się następująco.